Witam, tu Lorefan i w tym odcinku, następnym z serii Broken Realms Teclis, zajmiemy się mortarchami, czyli wykonywaniem przez nich tego rozkazu, który otrzymali w pierwszym odcinku od Nagasha, czyli siania zniszczenia we wszystkich Mortar Realmsach. Zacznijmy od pierwszego Manfreda, który udał się do Ghyran. Każdy z tych mortarchów miał jedno zadanie. W tych poszczególnych Mortar Realmsach mieli umieścić takie czarne dziury. Poprzez specjalny rytuał śmierci te czarne dziury wysysałyby energię życiową z tych poszczególnych Mortar Realmsów i przesyłały je bezpośrednio do Nadira. W ten sposób Nagash by nie dość, że wyciągał całą energię życiową z Mortal Realmsów, to tym bardziej powiększałby swoją moc magiczną śmierci. No i Manfred miał to zadanie dokonać w Ghyran. Brama, która doprowadziła go do tego Ghyran, była w pobliżu niestety wielkiego państwa, tutaj w cudzysłowie, które należało do Nurgla. Tam były miasta, w których królowała zgnilizna, w których byli ci tacy rycerze czczący Nurgla, oczywiście demony i inne stworzenia, które oddawały hołd właśnie Nurglowi. Manfred wiedział, że pojawienie się jego, rozpoczęcie tego rytuału najprawdopodobniej spowoduje to, że te wszystkie armie Nurgla go zaatakują, więc postanowił to uprzedzić. Wysłał trzy armie, to znaczy swoją główną armię podzielił na takie trzy części, które wysłał w głąb właśnie tego państwa Nurgla. Dlaczego właśnie trzy? Ponieważ trzy jest liczbą błogosławioną przez Nurgla. Manfred zakładał, że te wszystkie właśnie wojska Nurgla, te demony, ci rycerze uznają, że skoro są trzy armie ich atakują, to mają okazję, żeby zabłysnąć przed Nurglem, że to jest właśnie ta błogosławiona liczba Nurgla. Nurgl dał im szansę się wykazać i nie będą szukać tej czwartej armii, w której właśnie pozostał Manfred, przygotując ten rytuał. Manfred musiał jeszcze zebrać ofiary do tego rytuału, ale tam akurat byli mieszkańcy tych bagien, których wziął, żeby zabrać im życie i żeby ten rytuał się rozpoczął. W tym rozdziale mamy opisane, jak jedna po drugiej te armie Manfreda zostają rozbite przez przeróżne oddziały Nurgla. Nie będziemy tego opisywać. Tych, którzy są tym zaciekawieni, mogą się zapoznać z tym. Manfred przygotowuje ten cały rytuał, już to mu się prawie udaje dokonać, jednak ta moc śmierci, magiczna moc śmierci przyciąga uwagę również Sylvaneth. Okazuje się, że w pobliżu również jest taka baza Sylvaneth. Wszystkie Sylvaneth są bardzo czułe na życie, w końcu to jest ich Ich taka dziedzina tego życia i wyczuwają to, że Manfred zaczyna tą energię życia przesyłać z powrotem do tej bramy prosto do Shyish. Dlatego swoją pieśnią Sylvaneth wzywają pomocy. Tą pomoc otrzymują od samej Alarielle. Alarielle przybywa osobiście, ponieważ ona też poznaje, że tam właśnie jest Manfred. Manfred znany jest jej jeszcze z tego świata, który był, czyli ze starego świata, ponieważ Manfred kiedyś porwał córkę Alarielle, którą miała wraz z Tyrionem. Więc ona ma również osobistą takie porachunki do wyrównania z Manfredem, więc ona, przeczuwając, że są tam ślady jego energii, pojawia się osobiście wraz ze swoją gwardią przyboczną. Atakują tą jego armię Manfreda, która jest zgromadzona przy tej bramie. Manfred wysyła przeciwko niej wielkiego takiego wampirzego generała, który się nazywa Garatrak Skullhound. I on uważał siebie za wielkiego boga wojny, zwłaszcza od czasu, gdy udało mu się wyhodować sobie trio zombie dragonów, które wraz z nim atakują właśnie Alarielle i tych sługów. Manfred zakładał z góry, że ten Garatrak Skullhound i tak przegra, dlatego on się zaczaił, poszedł od tyłu i zaatakował potężną magią śmierci tą Alarielle. Myślał, że ta magia wystarczy, żeby ją unieszkodliwić. Jednak okazało się, że Alarielle jest zdecydowanie silniejsza od czasu, gdy Manfred walczył z nią ostatnio. Co prawda ta magia śmierci spowodowała, że skrzydła Alarielle stały się całkiem czarne. Tak jakby się zestarzały, jej skóra zaczęła pękać, ale zaraz po chwili ona się odrodziła. Manfred widząc to, widząc również, że z przeciwnej strony nadchodzi wielka armia Nurgla, postanowił pokłonić się tylko Alarielle, po czym zniknął w Realmgate, zabierając część swojej armii, a całą resztę zostawiając na pastwę losu. Jest również opisane w podręczniku, że Manfred od początku wiedział, że ta jego wyprawa zakończy się niepowodzeniem. Najprawdopodobniej miał jakiś plan. Niektórzy podejrzewają, że Manfred celowo jakby skłonił Sylvaneth do interwencji, żeby Sylvaneth też również była zaangażowana w walkę przeciwko Nagashowi, no ale to jest dość daleko idące domniemanie. Fakt jest taki, że te wojska, które zostały przy Manfredzie, posłużyły mu do tego, żeby zaatakować później armię Nefrerary, która również była zaangażowana w te następne działania. I właśnie teraz przejdźmy do tej postaci, Nefrerara. Ona z kolei pojawiła się w Chamonie i tutaj również miała tak samo jak Manfred zrobić ten rytuał, żeby wyciągać tą magię życia i przemieniać ją w magię śmierci, wyciągać tą siłę życiową z wszystkich mieszkańców. Pojawiła się w Chamonie i ona się pojawiła we wnętrzu góry, bo ta brama prowadziła do wnętrza góry i tamten teren jest bardzo silnie patrolowany przez różnych kardoronów, którzy na swoich tam sterowcach przelatują. Oprócz tego tam są szlaki również handlowe i Nefrerara, przekupiła poszczególnych karduronów, żeby omijali tą górę. To wszystko tak zorganizowała, że wszyscy byli przekupieni, wiedzieli, że nie należy wlatywać w przestrzeń nad tą górą, no i nikt jej nie niepokoił. Mogła sobie spokojnie ten rytuał przygotowywać, zwłaszcza że ofiary wzięła wraz ze sobą, nie potrzebowała nic. Chciała ten rytuał rozpocząć, no i jak już wszystko było zaczęte, no to już nikt by nie mógł jej powstrzymać. I to by jej się udało, gdyby nie młoda admirał Imoda Barstoder, która była bardziej kartografem. Ona właściwie miała tylko jednego Ironclada i parę fregat. I ona była bardziej takim kartografem, który siedziała po prostu nad mapami, analizowała szlaki handlowe i tak dalej. I właściwie zauważyła, że wszyscy Kardonowie omijają tą jedną górę. To ją zaciekawiło dlaczego. No i nadleciała tym swoim Ironcladem i zobaczyła, że w tej górze od czasu do czasu pojawiają się różne kościotrupy. Wylądowała tam ze swoim oddziałem Kardoronów, zeszła do wnętrza tej góry, no i wtedy była świadkiem właśnie rozpoczęcia się tego rytuału przez Nefrerarę. Zaczęła się wielka jej ucieczka. Podczas tej ucieczki ona dosięgnęła Nefrerara ją swoją magią, w wyniku czego ona się całkowicie zestarzała, ta Imoda Barstoder, ale jednak część ich ludzi uciekła na tego Ironclada i zaczęli uciekać do Barak Zyfin. W tym Barak Zyfin, w tej bazie tych Kardoronów, udało się jej porozmawiać z takimi wcześniej znanymi im luminetami. Była to Alania i Elator. Tacy bliźniacy, którzy zajmowali się również magią wojenną i oni, słysząc te wszystkie opowiadania, zrozumieli, że to jest jeden z elementów właśnie odwetu Nagasha na Mortar Lamsów. Udało im się wezwać Celenar, który akurat był bardzo blisko Chamonu, i ten Celenar, używając swojej magii, przyzwał właśnie w tamtą okolicę oddział taki szturmowy Luminetów, którzy zaatakowali właśnie to wnętrze tej góry. Tam rozpoczęła się bitwa, raz wygrywali właśnie Lumineci, mieli przewagę, raz Nefrerara ze swoim wojskiem Jedno z tych bliźniaków zostało ciężko ranne i właściwie się wydawało, że jednak Neferara przeważy, że ten jej rytuał będzie zakończony, no ale wtedy właśnie tej Elani i Elatorowi udało się obudzić ducha góry, właśnie tej konkretnej góry. I pojawił się on podczas tam tego rytuału, zniszczył to wszystko, co Neferara przygotowała. Więc to również Nefrerarze nie wyszło. Ona uciekła przez Realmgate, a na koniec zawaliła całe wnętrze tej góry. Więc wszyscy ci Luminet Ramorci, którzy walczyli, zginęli po prostu we wnętrzu tej góry. Przejdźmy teraz do ostatniego Mortarchy. Mamy tutaj Arkane'a Czarnego, który miał wylądować w Hysh. I on miał pokazać temu Hysh najbardziej cenę za to, że zaatakowali Szysz. Pierwszy jego atak, on poprowadził armię Osirachów. Jednak Lumineci byli dość w gotowości. Wiedzieli, na co stać armię Osirachów. Oni wciągnęli tą armię Osirachów bardziej w głąb na szczyty górskie. Za każdym razem, jak była jakaś bitwa, Lumineci dbali, żeby wszyscy ci, którzy padli podczas bitwy, ich ciała były natychmiast spalane. Przez co ta armia Osirachów nie mogła jakby napędzać się na nowo. Straciła tą swoją dynamikę. W końcu pojawił się Severit Spirit of the Wind, który również dowodził tą częścią tych wojsk Luminetów i on właściwie zaczął zdmuchiwać mocą tych wszystkich duchów wiatru te wojska Osirachów z tych szczytów górskich, co spowodowało, że Arkhan ten The Black musiał się wycofać. Arkan postanowił uderzyć raz jeszcze. Tym razem wybrał bramę, która znajdowała się na brzegu Hysh. Na brzegu każdego z Mortal Realmsów są bardzo takie oddziaływania właśnie tego elementu, który jest związany z danym Mortal Realmsem. Więc na brzegu Hysh było takie promieniowanie słoneczne, które właściwie zabijało każdy żywy organizm. No i Arkane uznał, że będzie tam w ogóle przez nikogo niepokojony, będzie mógł sobie tam spokojnie ten rytuał zrobić. Lumineci w jakiś sposób dowiedzieli się, czując tą magię śmierci, dowiedzieli się, że on właśnie tam jest. Nie wiedzieli, co zrobić, no bo wysłanie każdego wojska w tamtą okolicę było jasne, że to wojsko w ogóle nigdy nie wróci, ponieważ to promieniowanie tego Hysh, tego słoneczne promieniowanie po prostu zabije każde żywe istoty i nawet nie wiadomo, czy one byłyby w stanie zaatakować tego Arkona, zanim on dokończy ten swój rytuał. Jednak Był wśród Luminetów Alterian, czyli ten taka chodząca zbroja ze światłem w środku. Przypomnijmy, że ta chodząca zbroja ze światłem w środku to był bohater wysokich elfów za czasów tego świata, który właśnie został przez Arcane'a zabity podczas End of Times. I on wyruszył właśnie pokonać Arcane'a Czarnego. Wziął ze sobą swoich najwierniejszych wojowników, no i ruszyli. Jest to opisane, jak po kolei ci lumineci po prostu umierają z powodu tego promieniowania. Częściowo zamieniają się w kryształy, padają martwi. Ta resztka tych luminetów udało im się w końcu zaszarżować na tego Arcane'a. On myślał, był przekonany, że on jest w stanie wygrać, ale nie przypuszczał, że Alterian jest na tyle zdeterminowany, żeby go pokonać. Za każdym razem, gdy wydawało mu się, że już zada mu jakieś śmiertelne uderzenie, jego miecz, bądź też kły tego jego wierzchowca nie mogły dosięgnąć niczego, bo Alterian składał się już tylko i wyłącznie ze światła. W końcu to światło pokonało Arcane'a Blacka. On najprawdopodobniej zostaje przez niego zniszczony. No i cały rytuał jest przerwany. Lumineci zwyciężyli. Właściwie misja każdego z mortarchów zakończyła się totalną porażką. No i w dodatku właśnie ten czarny czarodziej zostaje w jakiś sposób pokonany. Nie wiadomo, czy na zawsze. Z drugiej strony, no wiadomo, skoro on należy do śmierci, być może Nagash jest w stanie znaleźć po raz kolejny jego duszę i na nowo powołać do życia. Tego najprawdopodobniej dowiemy się dopiero w późniejszych wydarzeniach. Póki co to wszystko i w następnym odcinku już finałowym zajmiemy się atakiem samego Nagasha na Hysh i ostatecznym pojedynkiem pomiędzy Teclisem a Nagaszem. A póki co to wszystko. Dziękuję i do usłyszenia.